Jesteśmy w Jałcie. Już przeglądamy sobie wszystko, co tu jest. No, jak widzicie, ruch jest dość leniwy. Jak na intensywny kurort turystyczny to jest tyle co nic. Przed chwilą wdaliśmy się w spór ze sprzedawczynią okularów, która zaczęła zaglądać nam do portfela i tłumaczyć, które pieniądze jej dać do ręki, które nie. Jak się Tania zezłościła, to prawie że wyrwała nam okulary dla dziecka z ręki i powiedziała, że ona te okulary i tak sprzeda po 250, po 1000 rubli, a nie tak jak nam za 250. No, lokalny koloryt. Jeszcze brak kompletny zrozumienia, że turysta jest ważniejszy niż własne chamstwo. Idziemy dalej po Jałcie. Raz pełne słońce, raz cień, deptak. Jak widzicie, tutaj ludzie się nie zastanawiają. A wymuszanie na przejściu dla pieszych jest rzeczą oczywistą. Centrum Jałty. Od port jałtański. Oto właśnie Jałta. W całej swojej krasie, tutaj ta nadmorska. Przeszliśmy się tutaj po deptaku 200 metrów, gdzie zostaliśmy zrugani już przez dwie osoby, tylko dlatego, żeśmy się zapytali o drogę do toalety. Chamstwo nie do uwierzenia. Wygląda na to, że jednak obsługa, tutejsi sprzedawcy po prostu nie rozumieją, że klient wymaga szacunku. No ale to jest dziedzictwo sowieckie jeszcze, także dopóki tego tutaj ludzie nie zrozumieją, to niestety turystyki dobrej tu nie będzie. Natomiast jak widać, całkiem fajne jachty pełnomorskie tu pływają. Można na wycieczki. My będziemy próbowali się albo dostać na statek, żeby podjechać do tego, w górę do tej kolejki linowej, albo podjedziemy autobusem. No i <clears throat> wiecznie żywy Lenin. Jak widzicie, pomnik stoi, trwały, nieruszany. <clears throat> W zasadzie jest to miejsce spotkań. Nikt tego nie rusza. Jakaś tradycja jest tutejsza. Więc tu jest dobrze sobie usiąść na schodach, spotkać się, umówić. No po prostu tak. Jeszcze raz. Ogólny widok. Nabrzeże, wejście na deptak. No, Lenin, bye bye.